Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w następnym, kolejnym już wideoblogu moim. Dzisiaj będziemy dla Państwa pracować razem z moją małżonką Ireną, która po prostu będzie nie tylko Państwa, ale i mnie informowała, jaki ma sposób na przyrządzenie jabłek na zimę. Jabłka można wziąć do suszenia, takie ładne, duże, ale to jest ulubione jabłko mojej żony, więc ono pozostaje.
Tak, wspomnienie dzieciństwa.
Wspomnienie dzieciństwa, bo się nazywa krąserska.
Krąserska.
Do suszenia możemy używać każdego gatunku jabłek. Wszystkie jabłka, które lubimy. To nie jest prawda, że najlepszą do suszenia jest antonówka. Bo każde jabłko, które po prostu rośnie w naszym ogrodzie, które kupimy na naszym rynku grudziądzkim, które kochamy, lubimy, posmakuje, przypomina nam dzieciństwo, możemy suszyć.
Może być duże, może być małe, to jest nieważne. Ważna jest tylko grubość yy, plasterka, żeby się równo suszyły.
I teraz to, co jest ważne, to tak, jak zwykle mamy dwie koncepcje.
Ja już może zacznę.
E, moja żona wycina
Na desce ostrożnie, żeby się nie skaleczyć.
komorę nasienną. Natomiast ja osobiście suszę z komorą nasienną, bo wtedy po prostu jest też jakaś mała pestka, która się trafi i czasami można ją sobie przegryźć. I tak pokrojone jabłka w plasterki wrzucamy do lekko solonej wody. Ile?
Na minutę, dwie, króciutko.
Minutę, dwie i ile, jakie jest zaś zasolenie tej wody?
Do skry... Poniżej trzech procent. Płaska łyżka na litr wody.
I tak około minuty. I następnie te jabłka,
Do skrojenia jednego jabłka, do następnego jabłka.
ale nie zawsze możemy używać soli. Są też rodziny sadowników, którzy używają do tego i skrapiają owoc sokiem z cytryny. Są osoby, które gdzieś tam jeszcze używają octu, ale octu nie proponujemy. Uważam, że albo solona woda, ale to, co jest najlepsze, to też cytryna dla tych, którzy po prostu chcą mieć troszeczkę kwaskowe.
Sok z cytryny.
I teraz te jabłko już przekładamy do na sitko.
Za chwilę, jak z drugim, drugie będę wrzucała, to to przełożę. Także tylko minutkę.
Tak. E, najważniejsze jest to, żeby jabłka po wysuszeniu, żeby one się suszyły w miarę równo i po wysuszeniu miały jednakowy, przybliżony smak. Dlatego też proces suszenia jest dość istotny i ważny, a my podczas później po wysuszeniu i tak, jak jesteśmy znawcami gatunków, będziemy wiedzieli, jaką, jaki gatunek jabłka suszonego jemy.
Myślę, że jednak już minuta minęła.
No to...
No.
<laughs> Próbujemy.
Teraz przekładamy
Czekaj. Do odsączenia, tak.
jabłko do, do odsączenia. Możemy się pobawić, żeby się po prostu się nie rozleciało.
Pół chwilę. No i żeby się nie rozleciało.
I te jabłka rozkładamy na ściereczce. Oczywiście przedtem e, musimy wiedzieć o tym, że nawet jeżeli dla siebie robimy, to myjemy ręce. I tak rozłożone jabłuszko możemy...
Jakie, jakie wyciśniesz?
Tak, ale możemy zrobić tak.
Chwilę. Możesz tak.
No mamy jak zwykle dwie różne metody, ale po prostu każdy robi według swojej. I już tak wysuszone jabłuszka układamy, żeby więcej się zmieściło, to jedno na drugim na blaszce.
Układamy. Odsączamy.
I ta blaszka po zapełnieniu wkładamy ją do piekarnika.
Na tak, z papierem.
Jak nastawiamy piekarnik?
Tak pięćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. I włączamy wiatrak.
Musi być obowiązkowo wiatrak, żeby tą parę e, ulatniającą się wodę e, wypchnął z piekarnika, ale to, co jest nie więcej, pięćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. Oczywiście proces suszenia jest dość mozolny i długi. To jest po, po, zależy od jabłka, od jego soczystości. Takie jabłko potrafi się suszyć nawet i kilka godzin. Teraz taką blachę wkładamy do piekarnika i tutaj już mamy jabłuszka dobrze podsuszone.
Podsuszone. Dobrze podsuszone. I dzięki, dzięki tej soli, o, a tutaj
A tutaj już mamy wysuszone, dosuszające się jabłuszka.
do, dosuszające się.
Po tej stronie jest antonówka, a tutaj jest jabłka mieszane, które lubimy.
Są mieszane, mieszane. A, a to jest złota reneta.
Tak?
Ona taka jest ciemniejsza, natomiast te jabłuszka, a może tutaj pod, pod, pod światło.
Tak. No to bez. Tak? Tak? Nie? I teraz...
I one ten kolor, piękny kolor zachowują. To już są ususzone jabłka.
Mhm. No właśnie.
Są oczywiście bardzo smaczne.
I takie jabłuszka będą nam smakowały całą zimę. Życzymy Państwu smacznego i udanych, udanej pracy, która po prostu zabezpieczy nasze zimowe wieczory, która y, potrafi dać nam przysmaki na oglądanie meczu, filmów wieczorne, zimowe wieczory. Życzymy Państwu smacznego.
Bardzo dobre. Zakładamy fartuszki?
Separuję. Po co? Przecież nie pochlapimy się.
No właśnie.
Och nie, tego jabłuszka to nie ruszam, bo to jest konserwa, ono jest do zjedzenia.
Tak, ale możemy sobie pokazać jabłuszko.
Ono jest do zjedzenia. To są dwa...
Później wszystko zrobisz i co będziemy filmować?
Ja wszystkiego nie zrobię.
Skończoną pracę?